Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału, a ze mną one and only Piotr Stramowski. Witam ciebie serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
Jak byś rozwinął definicję nieprzyjaciel? Kim jest nieprzyjaciel według Piotra Stramowskiego?
To jest nie przyjaciel, to jest ten drugi. Jak masz przyjaciela, a ten drugi to jest nieprzyjaciel.
Czyli błyskotliwa odpowiedź jak zawsze.
No, tak uważasz?
Tak myślę.
No, to miło.
Proszę bardzo, ty się interesujesz tematem kryptowalut, tych wszystkich blockchainów, tej alternatywnego finansowania, bo dużo jest o tym w filmie.
I pierwszy to jest wątek taki główny, wiodący, ale on się tak trzyma, że tak powiem, trzyma całość, w sensie cały plot. A bez niego nie byłoby reszty oczywiście. Ja mam zdanie takie, że się sparzyłem parę lat temu i sobie dałem spokój na razie. Trochę poinwestowałem w krypto.
Ale nie 50 milionów, mam nadzieję.
Nie, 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 dużo mniejsze kwoty. Ale też zostałem okradziony przez kogoś, nie wiadomo przez kogo. Zgłaszałem to na pewną giełdę, no ale nie można z tym nic zrobić. Po prostu w jakiś sposób ktoś musiał wyciągnąć moje hasło i...
Mam nadzieję, że to nie była aż tak duża kwota.
Nie, nie, wiesz co, to było jakieś tam pół czy Ethereum, czy chyba jedno Ethereum. Ale to nie było mało tak naprawdę, bo to gdzieś tam bolało mnie. Znaczy bardziej bolało mnie sam fakt, że ktoś mi wszedł na konto i kilka, chyba dwa NFT-ki mi zabrał, czyli no takie obrazki, bo ja też zbierałem NFT-ki, trochę się bawiłem. I też zostały mi z tego konta zabrane.
Czyli krótko mówiąc, wszedłeś jak nóż w masło w scenariusz.
Tak.
Bardzo dobrze. Powiedz mi w takim razie, czy można powiedzieć, że Piotr Stramowski równa się kino gatunkowe? Kolejna rola, która wyrzuca cię z łatki amanta, wyrzuca cię z łatki gościa, który ma sześciopak i 5% tkanki tłuszczowej.
To dobrze. Akurat właśnie wracam do tej 5% tkanki.
Naprawdę? No to dawaj, plan treningowy.
Nie no, wiesz co, robię tę formę życia w tym roku. Będziemy, no zresztą nie mówię, ale bardzo stawiam na zdrowie w tym roku i zdrowy tryb życia. Będę coś z tym robić i będzie głośno, a na razie nie mówię co. Wracając do postaci, no to kino gatunkowe jak najbardziej. Lubię odbiegać od swoich wcześniejszych postaci i grać nowe. Jakoś mi się to udaje przez lata i fajnie, że to zauważyłeś.
Bo jestem po projekcji filmu, mój drogi, żeby się dobrze przygotować do rozmów. Powiedz mi, jak się przygotować do roli, której jednocześnie dopingujesz, chwalisz ją, a na koniec cię bardzo często irytuje i znienawidzisz? Bo u ciebie, patrząc na tę rolę, żeby dużo nie zdradzać, ona jest jak kalejdoskop. Na początku masz taką maskę, że a, taka pierdoła, taki pantoflarz, a potem poznajemy oblicze Bruna.
No wiesz, to wszystkie takie rzeczy wychodzą ze słabości. Mam na myśli jakieś tyrańskie zachowania i władczość. Zawsze moim zdaniem jakby bazą jest słabość i jakieś niskie poczucie własnej wartości i chęć zaleczenia tego. Więc no Bruno jest postacią tragiczną na pewno. Bardzo tragiczną.
Teatralne to było bardzo.
Tak?
Tak.
Rzeczywiście jak w aktach, tak?
Tak.
Takie, no to
Że ta rola była teatralna.
podwójny komplement.
I teraz ostatnie pytanie, bo już pani Ewelina się do mnie uśmiecha, to jest keto czy deficyt kaloryczny, czy jedno i drugie?
A nie, ani deficyt, wiesz co, nie, mam węgle w ostatnim posiłku. Więc jakby nie wchodzę na keto totalnie, ale węgle sobie odłożyłem na ostatni posiłek.
Czyli w takim razie To tak samo, niskowęglowodanowa, tak jak ja, jesteśmy w tym samym klubie, tylko on zawsze lepiej wygląda niż ja.
Carb, low carb.
O, teraz już wyglądam super.
I co, zapraszamy do kin na film.
Zapraszamy wkrótce. Nieprzyjaciel. Piotr Stramowski, już wkrótce dłuższa rozmowa z tym panem. Dzięki.
Dzięki.